Ewangelia według świętego Jana na piętnastego czerwca. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy, i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Jeśli ten fragment Ewangelii cię poruszył, nie zapomnij polubić filmu i zaobserwować profil, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści. Napisz w komentarzu Amen i podziel się tym filmem z bliskimi. Niech Słowo Boże dociera jak najdalej.